Pani czerwone. Się. Ja przyjąłem po nie, nie, nie Paliło się czerwone. Paliło się. Dwa złote oddaję. To tu. To, Moje? A nie wiem, nie wiem. Chyba pani Monika. Tak? Pani Moniki to jest dwa no tak. Proszę na pani Moniki. Czekamy, czekamy, czekamy. Proszę, o. Proszę, papier. Odda. Czekamy. Papier już mamy i teraz pary mi są potrzebne. Mężczyzna i kobieta, najlepiej pary małżeńskie. Albo chłopak, dziewczyna. A jak nie, to mogą być owce pary. Ale musi być pan i pani. Pan i pani. Pan pani. Pan ma pani, jakiegoś jednego? No Yes, Zobaczcie. Jest od popatrz, zobacz, Nie, już mamy Nie, no, i nie, daliście yes. no. tak. Zrób pani tutaj takie końcówki. końcówki tak. Zrobi to tutaj takie Zobacz, tak to tak jak to się robi. Zobacz, jak Co pani? A mamy jak to się nie weźmy pani teraz może. Pani to, żeby całego panu dawać. Nie, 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 Weźmy pani tutaj to. Tym nie, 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 na nie, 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 Sam nie, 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 jest so, Specjalne to zadanie. To pary są, pary proszę poznawać. Tu widzisz, jedna para. Tak, ciobilaci. Ciobilaci. Tak, Dalej. I za Tomek. I za Tomek na małżeńskie. Eee. Monika eee. Kuba Klaudia. Kuda, Klaudia. Eee. Monika Jarek. Eee. Monika Jarek. Eee. Monika Jarek. Tak, pani pani. Aha, dobra. Monika Jarek. Eee. Monika Jarek. Eee. Danieliola. Eee. Danieliola. Monika Rzmadz. Pomóż mi. Pomóż mi. Pomóż. Wypłata do mnie. No, to wolny, tak. Z cierpienia, już, żeby można zacząć, żeby Ale na rady Bo to nie ma wiele, jak zrobić, żeby, żeby zawiązać. Nie ma dłuższej? Czy ręcznik może być? Może być albo ręcznik. Trawa. A kto ma Dobra, ma? Mamy? Dziękujemy dziewczynom, pomocycom. I pierwszą parę zapraszam. Ale to co? Ja no pierwszą to parę trzy, do, do trzy zabawy. Parę dopiero Cztery są. Nie Cztery są? Nie. Jeszcze jedną? No, no, to jeszcze jedną, nie tak. No, ty i e, tak. ja nie mogę. Weronika Andrzej. Weronika Andrzej. Ona i Tomasz Nie, Nie, ja Zapraszam. Pierwsza ja pana ja do ja mnie podchodzi. No, Pierwsza pana Pierwsza do mnie podchodzi. Mamusia. Dobra, to pani dostaje papier talentowy, a pan tutaj idzie do mnie. I jak pani jest pomocnik, to zapraszam. Pan ma za zadanie, wykaże na tego. Pan będzie miał oczy zasłonięte. Pa pani nie, to ten papier. Między kolanka go wsadzamy. Między kolanka. I tutaj pan ma za zadanie, będzie miał oczy zasłonięte. Pani dostanie mikrofon i on będzie musiał tym balonikiem iść. I w dziurkę wtrafić. Nic nie Jak wtrafić, to znaczy, że dobrze. dobrze ja tak. Tylko tak. Pan trzyma tą to, to narzędzie. Jezu. I trzeba go zakręcić z pięciu razy. W kółko i oczywiście nie. w inną stronę go ustawić. Ale proszę trzymać, trzymać, ale trzymać ręką. Tak ręką trzymać. Nie, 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 tą ręką, trzymaj trzymaj to ręką. Trzymać to. Wyżej, wyżej. Stop, obkręci pięciu razy. Pani daje mi kier noc między nogi wsadzamy. I on musi trafić. I idzie. Niżej. Nie, tak, to prawo. Dobra, jedź prosto. <śmianowicie> <śmianowicie> Dobra, niż niżej. Prawo. brawo. Brawo, moje prawo. Niżej. Niżej! Nizaj. Nizaj. moje tu. Brawo. Spunę, papier do góry. Tak, tak, tak. Brawo! O! <laughs> Druga para, zapraszamy. Zapraszamy drugą parę, może nie szybciej pójdzie. To jest dobra zabawa na wieczorek, zapoznawczy na ośrodku czasowym. Zapraszam następną parę. I dwie mężczyzna, jest już oczy zasłaniane profesjonalnie, proszę trzymać kilka, panu podaję tutaj. Proszę kija panie Tomku. I obkręcić pana Tomka, żeby i oczywiście ustawić nie w tą stronę, tak? Żeby nie musiał się troszkę połączyć. A ja panu daję już mikrofon. I pan już kieruje. Nie w tym odwrotnie, Dobra, miał wątpliwości. Może inaczej. Dobra, już. Tak. Obkręcić go inaczej, jeszcze. Nie w tą stronę. Za łatwo. No, tak. Nie wiem, tak. dobra, jedę. I no. Dobra, pani kieruje. <grywa> <grywa> no, no, bo... no. <grywa> w lewo. Dobra, Bravo. szybko. Następna para. Zapraszamy. Nie lubią długo. Co? Nie lubią długo sobie. pani. Kuba i Klaudia. Pani Kuba pan. Pan Kuba pani Klaudia. Zapraszam pani Kubo. No. się jeszcze I popkrycimy chłopaka, żeby nie czy jest. Później jeszcze możemy zrobić zabawę przesyłkową, jak chcecie. Też jest fajna. Dobra, przejdźmy. Lewo, w lewo. Panie, nie panie, panie. Czekaj! Okay. Prawo! Dobra, idź prosto, prawo, prawo, kurwa. Prawo! Prawo! No, prawo, stój, prawo, cofnij się, prawo, dół, wyżej! No, no, niżej, niżej. Poczekaj! Dziurkę robimy. No, lewo! Poczekaj! Lewo! Nie, czekaj, du, du, du! Trochę wyżej! Poczekaj, prosto! No? A, jezu! Do góry! Niżej! Troszkę się zawinęła, no? Trochę wyżej, trochę wyżej! Odrobinę! Trochę. No, no, no! Nie Górzej! Wyżej! Kuba! Kuba! Trochę! Jest! Jest! Brawo! Jest. Jest. Brawo mrzowie, do góry trzymać kij, zdjęcie zrobimy. Uwaga na pamiątkę. Trzymaj papier. Uwaga. Kto następny? Jola i Daniel. Jola i Daniel. Zobaczymy jak koń sobie poradzą z tym. <śmiany> ona się uśmiecha, czyli będzie mistrzowski pokaz. Mistrzowski, <śmiany> do rady. Tu trzeba go obkręcić, żeby nie wiedział co się dzieje. Obkręcamy, obkręcamy pana. Wkręca się, wkręca się, wkręca się. Na idzie. Dobra. Wajnie. Prawo, prosto. Lewo. Lewo. Na daleko. Cofnij się. Lewo. Prosto. Na dół. Na dół. Na dół. Prosto. Prosto. Na dół. Co jest? Poniatę. Trochę. Prosto. Wyżej, wyżej, wyżej. Trochę. Jest!

O rykanie! O rykanie! O rykanie! Pan Andrzej. Ale trzeba Ale oczy za rykanie! O rykanie! O rykanie! Poczekaj, trzeba zawiązać. rykanie! O rykanie! nie mamy O rykanie! O Jarka. Jarka, tak? Cześć, brawo, panie Jarku. Pani Jarku. Dziękuję. okręcimy Pana, Okręcić ok. go tam z pięć razy, żeby nie wierz. Dobra, i ale Mikrofon dodać. Odwróć się! Nie No, jeszcze kawałeczek w lewo. Prosto, prosto, powolutku, prosto, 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 prosto. prosto, ja muszę prosto. Pomyśleć, ile masz prosto. Kawałek w prawo, kawałeczek, niżej, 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 niżej. Kawałeczek w lewo. W prawo, kawałeczek, jeszcze, jeszcze w prawo, w prawo, kawałeczek.

Jeszcze oddaję papier. Weźmie pan ten papier. No ja? <grym> <grym> Dziękujemy panie prezydencie. Brawo.